Także witam wszystkich bardzo serdecznie w tej stronie oczywiście Mietek Asfalt, ja was witam w kolejnym odcinku, bodajże chyba teraz w trzydziestym w odcinku Bracia Polskiej Farmie. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę, po dzisiejszym oczywiście nowym odcinkiem. Eee, także subskrypcję na kanale możecie zostawić, bo lecimy po czterdzieści tysięcy subskrypcji. Napisz komentarz z hashtagiem dzisiejszego filmu. Na poprzednim e, filmie przypiąłem wszystkim serduszka, starałem się chyba ani jednego nie pominąłem. E, tak więc jestem na bieżąco, jeżeli chcesz, żebym po dzisiejszym odcinkiem e, ci także przypiął serduszko, e, to wystarczy, że po dzisiejszym filmie napiszesz hashtag e, o, niech będzie ten wczorajszy wypadek, piszcie hashtag wypadek, ja ci przypnę serduszko i zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu. E, jak możecie widzowie zauważyć, e, sytuacja jest taka, e, że wczoraj widzowie był mega duży wypadek. E, tutaj właśnie młody miał wypadek, jak widzicie, na razie dalej badają oczywiście widzowie to, to miejsce całe, to wiecie, ten wypadek, bo jak widzicie, co po prostu teraz policja ogólnie bada, bo tego widzowie młodego już nie ma w tym, w środku w aucie, prawdopodobnie widzowie go wzięli do szpitala, nie wiem w sumie widzowie w jakim on stanie, czy on żyje, czy nie żyje, nie jestem widzowie wam tego w stanie teraz powiedzieć, bo nie wiem w sumie jak to wygląda, eee, to wszystko, nie mam pojęcia, bo ja nie dostałem w sumie żadnej informacji, bo jak wiecie, nie jestem jego żadnym kolegą, żadnym tam wiecie z rodziny czy cokolwiek, także nie mam widzowie żadnych informacji co dotyczące tego chłopaka, także wam nie powiem na odcinku, bo nie wiem. No ale jak widzicie, sytuacja jest taka, jeszcze sąsiad Indor przyjechał, ja w ogóle widzowie brony kupiłem na, na tego, pojechałem brony kupić, wam nie pokazałem, za chwilę jedę na pole, ale widzicie, wypadek jest, bo oznaczyli oczywiście tutaj taśmą ostrzegawczą i policja ogólnie stoi.
Co tu się stanęło?
No ja, no siema Indor, witam.
Ja pierdolę. Siema złodzieju.
Witam kurwa serdecznie, jaki złodzieju?
Co robisz? Ze złodziejem, bo jesteś kapusiem, kurwa, raz Afryki miał do strzelania.
No ale co to za jakiś kurwa, co to jest za, co to, co to jest za jakieś oskarżenie na początku tego odcinka? Witam serdecznie.
Czego nas...
Co ty przyjechałeś tutaj autem, kurwa, czego wczoraj uciekłeś z miejsca zdarzenia?
No no... Siema.
Policja w ogóle przyjechała, szukała cię, policja była na ziemi na podwórku.
No to kurwa. No, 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 dalej, no. No gadaj, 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 gadaj.
Do mnie przyjechali i się pytali, gdzie jest Indor, bo podobno Indor jest podejrzany o wypadek.
Jaki kurwa Indor? A ja powiedziałem, powiedziałem na ciebie.
Nie wiem, podobno, podobno jesteś zamieszany w wypadek i podobno ty, ty, ty co się rozkręcałeś mu przy kołach, coś mówiłeś i policja ogólnie, policja ogólnie tego ci szuka.
Spoko.
Zostaw to kurwa, bo to ślady zatrze, bo to wszystko jest tego.
No, dobra. No dalej.
Przecież oni z tego będą brali tego, ciski D N A, teraz wszystko tego muszę sprawdzić, nie?
To ty chcesz. Co ciski? Chodzi, jak nikogo nie ma. Gdzie to wszystko polazło?
No to jak, przecież oni teraz będą brali z tego tego, nie? Będą sprawdzać kurwa co i jak, co się stało, a ty wszystko tutaj teraz tego, co się zacierasz jakieś ślady.
A, a to pier... Ta, ta po, słuchaj, ta polska policja to jest tragi- tragiczna.
No kurwa, polska policja to jest tylko pieniądze zdzieraj, kurwa, oni tylko czekają, kiedy mi złapią i tego.
A czego na, na, nasłałeś na mnie policję?
Jaka kurwa policja, to ty wczoraj, a to tak, to ciekawe, a ciekawe kto wczoraj kurwa uciekł, jak, jak kto, co, kto dzwonił na straż pożarną.
To co ty zrobiłeś? I uciekłeś. No, spoko, tylko ja się pozamykałem, kurwa, słuchaj.
Ja dzwoniłem, a ty, jak kurwa, ty byś naprawdę byś uciekł i byś stchórzył i byś chuja zrobił.
No, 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 tylko słuchaj, tylko, tylko słuchaj, ja się pozamykałem, nawet kurwa brudu nawet nie asfaltu, nogi nainali.
No ja właśnie wiem, że cię pozamykałeś i pouciekałeś kurwa. Czapkę założyłeś i tego.
Ja wziąłem kombinezon ten wojskowy Hitlera i uciekłem, kurwa, w las. Na nic mi...
No kurwa i uciekłeś i tego. A tutaj był wypadek, ja musiałem wezwać straż pożarną, później do mnie przyjechali, policja do mnie przyjechała, Indora szukała i mówiła tak: Indor, otwieraj, bo jesteś podejrzany o wypadek, nie?
To co pójdę do ciebie?
Coś takiego.
No ale i tak ci łeb urwę, tak i tak.
Dobra, ja B M W pos...
Na policję nasłałeś mi.
Yy, ale co, co ty chcesz ode mnie? Ja bo, bez, zobacz, ja zaraz tam przyjadę.
No zobaczysz, kurwa. Zobaczysz, kurwa. A po co by przyjeżdżał, jak tu, tu jest brama zamknięta?
Ja zaraz tam przyjadę. Ja zaraz, ja zaraz tam przyjadę, ale coś od Indor, co się denerwuje, czy zaraz tam przyjadę. Po co te kłótnie?
Chciałeś, kurwa, myślałem, że będzie kole, koledzy, a ty kosę masz.
Po co te kłótnie? Po co, po, po co, po co dalej jakaś między nami zła krew? O co dalej chodzi? Tyle razy na Woli Brunowskiej, żeśmy tego mieli kłótni, tyle żeśmy mieli dram.
Ja zamykam i tyle. Wypier wypierniczyć z tym motem.
Po co to po... Eee, kurwa, czekaj!
No, raz zamykam i tyle.
Czego zamknąłeś bramę? Ja to jadę, ja to wjeżdżam, weź otwórz bramkę mi.
No bo, a po co ty przyjechałeś?
Otworzysz mi bramę? Witam serdecznie.
No, przez bramę będzie teraz gadać, ręki ci nie podam.
Kurwa, czego ty mi nie otworzysz? Ja to chciałem przyjechać z bronami się pochwalić, jaką mam nowe maszyny żeście zbudowali.
Mm. Nie, bo ty na...
O, moja czterdziestka stoi, którą licytowałem.
na... I to moja, moja.
A może byś chociaż podziękował na ostatnim odcinku, że ci kurwa kabinę założyłem. Skurwysynu.
Masz, rękę ci dam, oplutą. To, to, to ci nale należysz.
O, to kurwa, pluto to ja nie, a pluty to ja nie chcę. Jak powycierasz, jak sobie powycierasz tego w swoje łachy, to ci wtedy yy, przybiję tego rękę.
To więcej ci nie zjadam. No, to najpierw sobie pies umyj, kurwa, masz ujebany z gówna, nie wiem gdzie ty byłeś.
Podam ci rękę. To powycieram sobie już, no.
Wyczyść sobie pies, żeby nagadać.
Dlaczego mi, dlaczego mi w ogóle nie podziękowałeś? Nawet mi piwa nie postawiłeś ani nic.
Za co?
Za zrobienie kabiny. To ja cię here... A ty mi w ogóle...
Za, za, za policję, kurwa, na, na...
Ale ty mi kurwa nawet nie zapłaciłeś pieniędzy za zrobienie roboty.
Mówię, że za darmo robisz.
A ty pierdolony oszuście, poczekaj.
Brony chciałem ci pożyczyć, właśnie, słuchaj, ci dzisiaj...
Poczekaj, jeszcze kosa trafi na kamień.
<laughs> Słuchaj, chciałem ci dzisiaj brony właśnie pożyczyć, a ty kupiłeś już.
Albo nie, kamień trafi na kosę. Nie, kosa trafi na kamień. Jeszcze pamiętaj, jeszcze kosa trafi na kamień. Jeszcze przyjdzie twój czas. Ja powiedziałem ci tak, jak będziesz żył ze mną w zgodzie, to będzie dobrze, ale już kurwa zaczynasz mi tego, zachodzić pod tego troszeczkę, pod paznokieć.
No i czego taką koszulę dałeś? Kur. Skur. A ty już taki nery, ja już mam człowieku dziesiątą porządkę.
Ja już też mam na ciebie nerwy. Ja ci pomogłem tego, zamontować kabinę do czterdziestki, nawet nie podziękowałeś, nawet piwa mi nie postawiłeś.
Poszło stąd. Poszło stąd.
Jeszcze w dodatku spierdoliłeś, jak był wypadek, bo się osrałeś.
Dobra, dobra, dobra. Poszedł stąd, dziadku.
Taka jest prawda. Żegnam. Oszuście pierdolony.
Jeszcze pod bramę jeździć zajechał, to może tam pod bramę wjedziesz, no do środka może wjeźdź.
Kurwa mać, otwieram, jadę, tam wjeżdżam w takiej chwili, kurwa zabrynuję mu to.
No, a nie zdążysz, a i...
Widzowie, ja mu chyba kurwa kiedyś zabrynuję, ja mu zaorę mu te podwórko.
A, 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 a. No, nawet najpierw posesji nie tykniesz nawet. Bo to będzie co chwilę zamknięte jest.
Kurwa.
Ja co to wiesz co zrobię? Żelazne drzwi takie zrobię że tutaj.
Kurwa, co zrób żelazne drzwi, otwieram te chwili, ty kurwa klipkę.
Nie wiedziesz w ogóle, tak.
Jak to otworzyć? Coś mi się nie da.
A, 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 a.
Kurwa, dawaj mi kłódkę, klucz. Czemu to się nie, nie da się otworzyć?
Nie da rady i wypieprzę z tym złomem.
Kurwa, otwieram tę klipę.
Ale wiara normalnie, zapraszam serdecznie. Wina serdecznie.
O, witam. <laughs> Dobra, jadę, ty jesteś kurwa oszustem, ja z tobą nie rozmawiam.
Że, że możesz kurwa wejść.
Dajcie łapkę, widzowie, w górę pod tym, pod filmem.
Ty jesteś, ty jesteś ka ka kablem internetu, bo ty na policji mnie nasłałeś, na posterunku byłeś.
Jadę na pole. No kurwa, to ciekawe, a kto ciekawe, kto uczy z wypadku, jak był wypadek.
Jaki wypadek, ja to nie byłem ja.
No, policja przyjechała, Indor, gdzie jest Indor? Indora nie ma. A Indor kurwa uciekł, bo się osrał.
Zobaczę, co się z tobą dzisiaj stanie. Lepiej kurwa oczami. To lepiej...
Dawaj kurwa butlę z gazem.
To w ogóle nawet się nie czy...
Kiedyś to kurwa ci kurwa te wszystkie propan buta Arguta.
Wiesz? Ja ci, ja ci dam. Y...
Nie, kurwa u ciebie nikt nie chce. Ja ostatni raz wziąłem na Woli Brudnowskiej.
Co, boisz się? Boisz się, żeby wysadzić ci gospodarkę?
No, a teraz to, a ta chyba te buty to chyba z Woli Brudnowskiej, bo ja ostatnio kiedyś ja sprzedawałem tego, butle.
<laughs>
Miałem wyprzedać buty i ciekawe później kurwa, gdzie była ta cała klatka z tymi butlami.
Nie?
Kurwa, dziwnym trafem znikła. A później się pojawiła kurwa u Indora na posesji.
<laughs>
No ciekawe.
Dobra, nie dryguj mi tutaj. Ja to, ja to, ja to jestem na gospodarce, jestem na mojej gospodarce, ja mogę to zadrygować.
Kurwa. Kurwa, jesteś na moim, ale ciekawe kurwa, jak siedzisz na mojego gospodarkę, to się będzie dyrygował.
No, zobaczysz, to lepiej oczy sobie otwarte zrób. Bo Jackson wróci ci kurwa łeb wali, to koledzy wali.
Jasona, Jasona Geruli już nie ma, ja Jasona Gerula się pozbyłem, jak ja go zabiłem.
A czekaj, ja, ja tylko słuchaj, ja ma, ja, ja, słuchaj, ja mafię zam, zamówię, zobaczę, co się stanie.
Ja go pokonałem. Tak? Ja mam lepsze w sumie.
Ja swoich kolegów mam. I co?
Ja mam w sumie lepsze. A dlaczego ty mi grozisz?
I to, i to, słuchaj, no i co ci, i to, i, <laughs> słuchaj, i to ci teraz zrobi, kurwa, a tylko Bizona, i co ci teraz zrobi?
Dlaczego? A co to kurwa? Czego mi grozisz? Dlaczego ty mi grozisz? Ale czego ty mi grozisz?
Kolegów nie będziesz miał i co ci zrobi na wiosnę?
Jakiego kolego? A chuj, ja mam twoja pomoc, kurwa, twój bizon. Sobie sam naprawię, co ty musisz mi z łaską robić? Boże.
No już kłótnie chcesz? Już, już chcesz?
Ja takiego, ja takiego oszustów nie chcę żadnej pomocy, kurwa.
Chciałem ci pomóc. Dzięki za pomoc, ale tak za, za policję tak zostaniesz ten. Mm.
Kurwa, ale za jaką policję? Kto policję?
Byś połamany, kurwa, leżał, kurwa, w tym rowie dzisiaj.
Kurwa, to ty zamawiałeś policję, jak zamawiałeś policję, to ruchaj. Co ja zamawiałem?
No, to no, to możesz ruchać wiesz kogo.
<laughs> Dobra, ale słuchaj, dlaczego...
Dobra, ja nie mam czasu, bo ja dziś do młyna muszę iść, ten, worki, kurwa, bo nie ma ludzi dzisiaj, nie wiem, tu wszystko wyjeżdżało, kurwa.
Dobra, dobra. Ja jadę na pole z bronami, sobie kupiłem, fajną?
No ja się musiałem pożyczyć.
Pak, pak się bojają brony, widziałeś jak mi latają? Popatrz się, kurwa.
No te brony tak, tak ci zarobi te brony.
Jak mi... A co ty chcesz mi ukraść? Złodzieju pierdolony.
Tak ci ukradł.
Nie ma swoich tych maszyn?
No.
Zajmij się swoimi maszynami.
Nie mam, jestem biedny.
Kup sobie pierwsze maszyny, to będziesz miał.
Ja mam tylko czterdzieści na gospie.
A nie coś się kurwa czepiasz za moje maszyny, to są moje maszyny.
Ty, a po, pożyczysz mi pługi?
Ja se, ja se zarobiłem na te maszyny i moje, bo to są moje maszyny.
Pługi. Ty, złodziej!
Co?
Ty, pożyczysz mi pługi?
Jakie pługi?
No te te gryząckie, czterdziestki.
A w jakiej sprawie?
A to chodź, ja cię już nie będę nic pożyczał, to mamy kurwa tak kosę już. Bo ty na policji mnie wywalisz.
No my mamy, a ja ci mówię, a pod ostatnim odcinkiem co coś wczoraj... O Boże, sorry, mi się odjebało. Pod wczorajszym odcinkiem co coś zrobił, to była tragedia, no i to była po prostu jakaś masakra. Policja kurwa przyjechała, Indora nie ma, ja zostałem podejrzanym, ty w sumie też, ja tak to powiem policji, że to ty zrobiłeś.
No jeszcze co?
No młody miał przez ciebie wypadek, przecież mu koło odkręciłeś. No nie było tak?
Nie? Jak ja byłem z tobą, to jak, jak mógłbym okręcić?
No jak kurwa nie było? Jak? Jak nie było, jak ja mam na to dowody, skoro ty sam się ostatnio przyznałaś?
No, mógł beknąć na ciebie tylko. I nasłać, kurwa.
Osta ostatnio, ostatnio się przyznałaś.
To się przyznam, jak ja nie, nie, nie przyznałem się.
No jak przyznałeś się, że ty koło mu odkręciłeś, jak żeśmy byli ostatnio wczoraj. Mówiłeś tak, a to ja mu odkręciłem koło, nie było tak?
A masz dowód? A masz kamery? Masz dowód, kamery masz? Wszystko masz, żeby...
Masz kamery? Nie mam kamery, ale będę miał.
No to kurwa jak chcesz potwierdzić?
Ja kurwa sobie założę na gospodarkę.
Soboty.
Ja, ja se wolę, ja, ja, se, ja naprawdę o tym pomyślę, widzowie, ja sobie pomyślę o tym, żeby sobie zamontować kamery, bo dopóki Indor się wprowadził na tę wioskę, ja się boję teraz.
Soboty. No.
Pamiętacie, co było na Woli Brunowskiej? To jest taki oszust. On robi, widzowie, takie złe rzeczy, to trzeba, widzowie, kamery po na gospodarstwo, to trzeba pilnować, bo to...
Ja sobie kupię, bo ty ty kradniesz, nie złodzieju.
Nie, ja sobie kupię, bo ty jesteś oszustem i złodziejem.
To zobaczę, co się twoją gospodarką stanie. Ja sobie coś wykupię, to zobaczę, co się będzie działo z tobą.
No to zobacz... Zobaczymy na kolejnym odcinku, kurwa, to będziemy pod wóz zaorane pługami.
No.
Bo ja mam pługi, a ty nie masz pługów. <laughs> Aha, taka jest różnica między nami.
A, ja mam co innego. A, a, a.
To masz?
Ja mam co innego. A, a.
Nic więcej nie masz, bo ty kurwa w stodole nic nie masz. Na razie to w ogóle stodoły nawet nie otworzysz, bo nawet nie wiesz jak.
<laughs>
Bo podobno niby coś w tej stodole masz ukrywa, że tak naprawdę...
No zobaczymy, kurwa. Aj się zdziwisz, kurwa, tak się zdziwisz.
Ale kurwa, no tak naprawdę mówisz, że w tej stodole coś jest, a tam nawet nic nie ma. A pierdoli, że masz w tej stodole, kurwa, nie wiadomo co, a nawet...
Niedźwiedzia mam, kurwa. Może Jacksona mam?
A gówno tam jest więcej nasrane niż tego wszystkiego, co tam ma być.
Może... Słuchaj. Może, słuchaj, może mordercę trzymam, może ten w klatce.
A kurwa, trzymaj nawet i tego.
Nie wiem kogo.
Ja nawet zakonnicę trzymam.
A trzymaj, ja jadę na pole, bo ja nie mam czasu. Ja jadę bronować. Ja dzisiaj kurwa, ja sobie kupiłem kapitalne brony, o widzicie tutaj brony piątki kurwa, opony są założone, jak widzicie elegancko, także no.
Kurwa. I pola nie mam. Tylko co ja będę robił tyle czasu? Ja pierdziczę, to jeszcze sobie radio działa w ogóle, kurwa? I się baterię wyciągł.
Działa cały czas, ja gadam przez telefon ten stacjonarny, na kabel.
Ja przez telefon gadam, bo ja w silniku nie siedzę.
Ja też gadam, a ja gadam takie przez stacjonarny. Trzymam słuchawkę teraz, o. Stacjonarny gadam, a, a tego, antenę, na to się kabel ciągnę z domu, mam przedłużacz podłączony do silnika i ciągnę stamtąd.
O, to możesz mieć.
Ale powiem wam, widzowie, że tutaj ładny jest, mi się widzowie podobają te widoki.
Fujarę chyba kurwa pojechał.
Fajne widzę tutaj się pola, ale ja sobie kupiłem widzowie te, o, te trzy pola tutaj co mam.
Kurwa, wiedział, to mi się to nie sprowadzą.
Dzisiaj jedno pole, dzisiaj, weź kurwa nie dyryguj. Jedno poletko sobie tutaj o I to marzeny.
Idę do, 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 do Maryny.
Yy, tutaj o widzę jedno poletko mam, to sobie to zrobimy dzisiaj na odcinku, o zobaczcie.
Może da pszenicę mi trochę.
Kapitalnie jedziemy. A, oj, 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 ty sąsiad Indor. Ty chyba mi za chwilę czterdziestkę pożyczy, bo te kurwa brony nie chcą jechać z tym.
Co?
No.
No ty takim krawczakiem jesteś.
Sąsiada! A ty masz jakąś linkę, bo tutaj troszeczkę bagna mi tutaj narosło mi, ja powiem ci nie. Ja nie powiem, że nie. Kurwa, troszeczkę bagna się porobiło, wczoraj chyba deszcz był, a wczoraj deszcz padał?
Nie wiem, może bym pożyczył od tego. Od, od szyjki może bym mu pożyczył, to bym może by dał.
Ty, a masz kurwa jakieś te, masz jakieś zgnitki?
Jakie nitki.
<laughs> Masz jakieś zgnitki? Ty, ale zobacz tu, kurwa, ile bagna mam na polu w ogóle. Nie wiem, skąd się wzięło. Ale bagno jest...
To ja mam jechać czy co?
Ale ty, słyszysz?
Co ja mam robić?
Weź mi czterdziestkę pożycz, bo kurwa to bronami nie poje.
Ja, ty chyba chory jesteś.
Chyba będziemy musieli się dogadać, chyba zrobimy negocjacje. Ja chyba ci sprzedam te brony. Bo to nie daje rady.
Ja brodę mam chyba mi się zdaje w stodole.
Masz brony? A ty kurwa, jak ty nawet masz nie ma, to skąd masz brony?
A czego ty agregatem nie pojechałeś? Wziąłem na gospodarce agregat miałeś.
Kurwa, agregatem to ja bym to robił kurwa pięć godzin. A tu za chwilę o pięć minut będę zrobione. A to mała szerokość, ale to jest poranem, ja to, ja to bronami zrobię.
Kurwa, to jest chuj, kupę jechania, mogłem tamtędy pojechać.
Ale dobra, ty nie jedź, bo ja to jadę, po co ty przyjdziesz tu, Zuzie? Ja z tobą nie chcę mieć do czynienia nic. Weź to się w ogóle rozłącz.
No to...
Wyjdź mi w ogóle stąd.
Jak ja tobie nie pomagam, to już jesteś już nieżywy.
Gaś kurwa te, ga, gaś ten telefon.
No w trumnie już leżysz, człowieku, trumnie.
Co?
To już w trumnie leżysz, człowieku, dzisiaj.
Czego?
No tak.
A co ja ci, a co ja ci zrobiłem?
Policję, mówiłem ci, kurwa, że policję wysłałeś.
My, jak my kolegami jesteśmy. Witam serdecznie pana Indora.
Nie, nie.
<laughs> Jak nie? Czemu?
Już się skończyło.
Jak się skończyło? Jak... A kurwa, ostatnio przecież wczoraj byłem ci kabinę zakładam, a teraz ty do mnie z takimi słowami wychodzisz?
No to widzisz.
Jeszcze popamiętasz mnie, oszuście pierdolony. Ja ci tyle pomagałem, ja ci tyle robiłem, a ty teraz takie rzeczy do mnie mówisz?
Po prostu to ty jesteś. O, ty skrzynkę załamał tego.
Ty, ja widzowie, nie wiem, czy ja przyjadę przez to bagno. Kurwa, ale błota się namnożyło tutaj. Wczoraj deszcz padał? Ja się pytałem ciebie, dalej nie odpowiedziałeś mi.
Jaki deszcz. Jak śnieg padł.
No czy deszcz padał wczoraj w nocy?
Ja widziałem, że śnieg, to nie wiem.
Kurwa, jakiś śnieg, ty śnieg kurwa widziałeś w lecie.
Hahaha.
Tobie nawet kurwa picia nie trzeba, ty jesteś najebany chodzisz.
Dobra. Te deski trzeba oprzątać.
No, ciekawe, jak za chwilę sprzątasz kurwa, jak policja do siebie przyjedzie, wtedy będziesz sprzątał.
Spalić, spalić. Te deski możemy wywalić do, do Mietka, do Mietka asfalta tam i...
Ale podwórze kurwa i tego. Będziesz karę płacił, odszkodowanie chłopakowi kurwa, że mu koło odkręciłeś.
Ach, chuj jego.
<laughs> Jak chuj w niego.
Słuchaj.
Chłopaka normalnie zabili, chłopak jest w szpitalu.
Te deski, te deski wywalę to na pozycję od niego, spalę, podpalę mu tam.
Jakie deski, co kurwa, jakie deski, to też chcesz wywalać.
Stare deski podpalę, to może ognisko rozpalę u niego.
Jakie deski? Jakie deski?
Lepiej na gospodarkę i bo zaraz ognisko spala tam.
Ale jakie deski, kurwa, zaraz chwilę, ja, ja tam, ja kurwa, spróbuj mi tylko na posesję wejść.
Typie. Aha.
Ja będę wiedział, kto to zrobił. Spróbuj, a spróbuj mi tylko, kurwa, przekroczyć moją bramę.
To policja stoi.
Kurwa, kamery zamontuję, będzie się...
A ja sobie pozaglądam jeszcze, pozaglądam, ja pierdolę, jakie Grega to, Grega to opróbowy, siedni.
Nie, nawet tam, kurwa, ja tam zaraz przyjadę. Kurwa, ale czemu mi wychodzi po moim gospodarstwie? Ja tam zaraz przyjadę. Weź mi zostaw.
Kabina kurwa na polu? Co kabinę na polu znaleźć?
Kurwa, zostaw moje sprzęty. Ja wiem, że się napalono moje sprzęty, ale weź to zostaw. Czego ruszysz moje?
A to pozaglądam poza bramą. Mogę pozaglądać?
Kurwa, co podoba? A co, bo moje B M W ci się podoba?
Syn, złom to sobie możesz krzaki wylać, chodź na wyścigi.
Kurwa, to jest fajna furka, ja ci ja sobie kupiłem fajną fureczkę.
Gminy będą, ten.
Weź, a czego ty chodzisz po mojej posesji? Ja kurwa po twojej nie chodzę. Masz swoje, masz swoje gospodarstwo, weź zostaw i wyjdź stamtąd.
Ty miałeś baterię wyciągnąć. <laughs> Jak ja na swojej pozycji siedzę, to mi się coś kurwa śni, chłopie, weź facet, kurwa się pokój.
Kurwa, jak mówisz, jak mówisz, że jesteś na mojej posesji. Ja wszy-, jak coś będzie zrobione, ja będę wiedział, kto to zrobił.
Jak na pos... No.
Uuu, widzowie, uuu. Czekajcie, przyjadę przez te bagno, przyjadę.
No i sobie włącz kurwa tego.
Kurwa, mać.
Ty, a znasz tego? Yy, banana?
Banana? Jakiego banana?
Banana tego, co jadłeś.
Kurwa, kto to jest? Sąsiad? Kto to jest?
Siostra ten, ten co z, tutaj z, z boku zaraz mieszka.
Kurwa, tutaj dużo sąsiadów mieszka. Nie wiem, ten nowy może się wprowadził. Ja nie wiem, bo tam Marzena wtedy mieszkała. Ale podobno teraz ten. Yy...
To mieszka. Srałek?
No podobno teraz nie ma nikogo tam, tam nikt nie mieszka.
Ty kosiarka działa w ogóle tej Marzeny, bo tutaj stoi, nie wiem.
Nie, ona nie działa. Ona, ona coś ma z tym nożem. Tam nóż po prostu nie jest naostrzony i ona nie działa. No ono ci nie będzie działać.
Powtórkę chciałem sobie skosić tam, kurwa, bo to zarośnięte.
No kurwa, ja też chciałem sobie ostatnio skosić, ale nie. Ale to ta, to ten, ta kosiarka dalej tam stoi?
Stoi.
Tak?
No. A ty...
Dobra, no to ja ma, ono nie działa, bo ostatnio brałem, pożyczałem od niej.
A właśnie. Słuchaj, ja z tobą nie gadam, ty masz kosę ze mną. Właśnie, co ja z tobą gadam?
Kurwa, to ty, to ty robisz jakąś panikę. Jakiś ty, znaczy się...
Kurwa, ja wydzieram. Socyjkę wydzieram. Wydzieram całkiem.
Co ty kurwa robisz? To ty kurwa ostatnio tego coś miałeś jakiś problem do mnie, to się dzisiaj miałeś do mnie problem.
Za policję.
Kurwa, ale za jaką policję? To kurwa ty przecież skręciłeś mu koło, przecież policja sama przyjechała.
Jak kurwa koło dalej, to
Ale to kurwa ja nie wiem o co, ale ja teraz ja nie wiem o jaką w ogóle ci policję chodzi, skoro nic nie było.
jak nie było, jak i, słyszałem, kurwa, jak zajechali i gościu się da, gdzie, gdzie jest Indor? Wychodź Indor, bo jesteś podejrzany.
No bo kurwa, bo, bo byliśmy w tego, bo, ale byliśmy świadkami wypadku. To co ty pierdolisz?
Ale ty ze zdarzenia uciekłeś.
Kto uciekał, my też była i też przyjechała, ja siedziałem w stodole.
No to kurwa, jeszcze lepiej. To ty powinieneś mieć złapany.
No ale ciebie szukali, bo ty byłeś główny podejrzanym. A do mnie przyjechali, o!
No.
Tutaj może ktoś, ktoś tu może mieszka pod trzydzieści trzy. Bo przyjechaliśmy zobaczyć, czy ktoś wiedział, widział wypadek. A u ciebie przyjechali, gdzie jest Indor? Wychodź Indor, bo jesteś podejrzanym. Ty byłeś pierwszy podejrzanym, ja.
Może. No spoko. I będzie ci.
Ja w kacze ostatni przejazd robię. Ja zaraz tam przyjadę na gospodarkę.
Skończ. Ciekawe po co.
Kurwa, czekajcie, ja pierdolę, ja jeżdżę z tymi bronami.
Ja już ognisko palę fajnie, co już.
Ale czy chcesz, chcesz kupić te brony do czterdziestki?
Ile? Tysiąc mogę za to dać.
No tysiąc złotych, no chciałem ci ogólnie, no właśnie chciałem ci zaproponować tysiąc złotych za te brony. To jesteś zainteresowany? Kurwa, moja kamerka się ściemniła, czekajcie.
Mogę kupić. Mogę kupić, a ty co będziesz miał? Co będziesz kurwa koniem robił?
Znaczy się, ja sobie kupię, ja, so, ja sobie kupię, ale te.
Bronami?
Yy, ale trójki.
Talerzówka.
Nie, ja sobie kupię, ale trójki brony. Bo te są za duże. Znaczy się, albo dobra, nie będę sprzedawał, bo to kurwa z tobą nie będę robił żadnych interesów. Z złodziejami się nie gada.
<laughs>
Ja z tobą nie robię interesu, bo kurwa z tobą interesy to są ten. To, to są nieopłacalne biznesy. Ty później powiesz, że tego, że ja ci sprzedałem jakieś gówno rozwalone. Ale tak naprawdę będzie, wszystko będzie dobrze. Co ty dobra?
Ty zawsze dużo pieniędzy sprzedajesz.
A co, a co, a co ty robisz?
Co?
Co ty robisz?
Hmm. Ten robię, porządki na gospodarstwie, ten palę ognisko na, na twojej posesji.
Jak na mojej posesji?
Te habety palę, ten drzewo.
Jak kurwa na mojej posesji?
No mają twojej posesji, kurwa, gdzie walę to?
Jak na mojej? Kurwa, dlaczego na mojej? Ja tam zaraz przyjadę.
No kurwa, na czyjej? No to u mnie są drewniane te płoty, to musiałem u ciebie, bo to są żelazne.
Ja tam zaraz przyjadę. Ja tam zaraz przyjadę, bo ja skończyłem już.
To kurwa kąt Boże Święty.
Ja nie wiem, ja w tej chwili tam jadę, ja się widzowie boję, że on coś mi zrobił. Dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym filmem. Brony kurwa zamykam, znaczy się składam. I jadę do gospodarki, widzowie.
Ty, a gdzie masz kury? Ty, a gdzie masz kury?
Co?
Kury gdzie w ogóle masz?
Kur? Ja jeszcze nie mam kury, dopiero będę jechał po te. Po, po młode nioski.
Brier?
Po, boj, po bojlerę. Po drób pojadę.
A to zajebiste coś... Tutaj mieszka w ogóle ten, ten czarny, ten, to, to mieszka tutaj, tutaj w tym, tym czarnym tym.
Gdzie?
Auto, takie czarne auto ma.
Czarne auto.
Ta kury zajebiste ma i te kurczęta.
No ale to on, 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 on to ja myślałem, że to prezydencie gada, bo...
Przeciwko. Naprzeciwko, kurwa, tej ma Marzeny. Czy to Marzena, czy tak?
Nie wiem. Ja, ja tam ludzi nie znam, ja nie wiem. Ja tylko znam, wiem, że tam ksiądz jest niedaleko, bo tam jest kościół.
Ja.
Yy, zaraz tam masz też tego, yy, pre prezydenta masz. Jedzie czarnym Mercedesem. I w sumie tak to tyle. No i co, w sumie widzowie mamy tak, mam widzowie po, pole wybronowane jedno. E, to tamto widzowie jeszcze jedno pole, co mamy tam po orce, nie? To to się widzowie pojedzie, się też wybronuje. Gdzieś sobie na dniach. E, trzeba będzie widzowie tak, kupić worki z nasionami. E, bo trzeba będzie widzowie już powoli po prostu jechać siać, nie? Mamy co ogólnie? A mamy widzowie sierpień w sumie. No to tak, trzeba będzie widzowie zasiać pszenicę, e, jęczmień. E, I nie wiem w sumie co będziemy siać. E, musimy widzowie tego bizona naprawić, tak. Głównym widzowie tematem teraz następnego odcinka będzie widzowie znalezienie mechanika. Znalezienie widzowie kogoś, kto się widzowie podejmie naprawy, kto się widzowie podejmie naprawy bizona. To będzie widzowie główny temat odcinków, gdzie będziemy musieli widzowie po prostu kogoś znaleźć, to mi naprawi bizona, nie? Bo wiecie, my tutaj tego zasiejemy te wszystkie pola. Będziemy mieli te pola, nie? Ale co jak co, jak nie będziemy widzowie mieli czym kosić, nie? A ten wiecie, a ten bizon w sumie nie wiem, czy on się nadaje do naprawy, czy on się nie nadaje do naprawy. Czy bardziej widzowie będzie go sprzedać na części, czy też nie. Tego właśnie nie wiem. Dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym oczywiście filmem i subskrypcję na kanale, nie? O kurwa, cholera jasna, co to się odjebało? Widzowie, ktoś mi kurwa bębkę tego. Ktoś mi bębkę widzowie rozkręcił koła. Kurwa, to chyba ten Indor. Co to się kurwa stanęło? Czekajcie, co ja bramę otwieram. Kurwa mać. Chryste panie, co moje B M W zostało kurwa tego. Całe rozkręcone, wszystkie koła są rozkręcone. Ktoś kurwa postawił na paletach mojego moje B M W. Co to się stało? Kurwa, ja mu teraz dam. Widzowie, to jest prawdopodobnie widzowie sprawka jego. Napiszcie w komentarzu, kto to mógł zrobić. Czekajcie, widzowie, kurwa, idę do Indora w tej chwili.
Patrzcie teraz. Kurwa, Chryste panie, całe B M W jest rozkrę-, roz-, rozkręcone. Zobaczcie, tutaj wszystkie felgi leżą. Tutaj koło kolejne, tutaj widzowie kolejne koło. Ja pierdolę, zobaczcie tutaj. Tu tak samo. Chryste panie, całe auto zostało rozkręcone. Tutaj. Tutaj tak samo. Kurwa, widzowie, ktoś w ogóle to postawił na tych. Yy, ktoś to w ogóle widzowie postawił na... Na paletach. Tylko skąd te palety wzięli? Kto to widzowie mógł zrobić? Czekajcie widzowie, ja idę do, do, ja idę widzowie do Indora w tej chwili. Zamykam bramę. Kurwa, widzowie, moje całe B M W zostało do tego, kurwa, rozkręcone. Kurwa mać, co oni mi zrobili? Czekajcie, tam idę w tej chwili. <coughs> Indor! Gdzieś się podział. Kurwa, rozkręciłeś mi B M K.
Co tam się drze? Co tam się kurwa?
Czekam tutaj.
Daj ten kurwa ten oszust przyszedł.
Czekam tutaj.
Ja krowy doję teraz. Daj spokój.
Kurwa, krowę doisz. Wyjdź tutaj, dlaczego mi rozkręciłeś moje B M W?
Ja z daleka nie słyszę cię, nie słyszę cię, nie.
Dlaczego rozkręci-, dlaczego rozkręciłeś moje B M W?
Ja krowę teraz doję, bo napłodniona jest.
Dlaczego rozkręciłeś moje B M W?
Dojcie. Kurwa, co się tam dzieje? Nagrali kurwa jakiś...
Chodź tutaj, podać, kurwa, ja stoję przy, stoję przy bramie.
Co to jest? Jakie kurwa drzwiczki mogę otworzyć?
Kurwa, gdzie on jest? O, tam jest. W stajni. Czekam tu. B M W mi rozkręciłeś. Mamy sobie do pogadania.
No, co ty dalej chcesz? Masz dowód?
O, siema.
No, no, no co, co, co dalej, co chcesz?
Kurwa, chodź. Chodź.
No ja nic z tobą nie idę, ja z tobą z daleka, dziesięć metrów ode mnie, dziesięć metrów ode mnie, dziesięć metrów.
Chodź, kurwa, rozkręciłeś mi B M W. Dlaczego moje B... Kurwa, ale na posesji jest moje B M W rozkręcone. Kto zrobił? Kurwa, koła są rozkręcone.
A skąd mam wiedzieć?
Chodź.
A masz dowód? Mówili kamerę co zamontuj.
Kurwa, co zamontuję kamerę. Chodź, zobacz.
No to pokaż mi, zaraz zobaczę, jak jak ja krowy doiłem.
Patrz, kurwa, co się dzieje. Ja się zapytam. Ja się zapytam, a ty kurwa krowy doiłeś. Zobacz tutaj, co się kurwa dzieje.
No tak, byłem cały czas w domu, to jak mogłem być tutaj na gospodarstwo?
Patrz, kurwa, co to jest. Ja się pytam, co to kurwa jest.
O pierdolę.
Co to jest?
<laughs> Ja pierdolę, siekiero zaklaczony.
Kurwa, ale co to jest? Ja się pytam.
<laughs> A się daj gdzieś, to może ten młody narobi robotę ze szpitala przyszedł.
Kurwa, się doigrasz, zrobię ci taką zemstę.
<laughs>
Kurwa, ale się doigrasz, ja się pytam, co to jest.
Ale to nie byłem ja, to jak, a to jakoś tak się, pokaż.
Kurwa, ja się pytam, co to jest. Dlaczego te B M W jest rozkręcone, ja się pytam.
O, pierdolę. Jeszcze pa te palety, ja paletów nie mam.
Patrz, kurwa, wszystkie koła są normalnie rozkręcone. Patrz, można rzucać maj tymi kołami.
No i taka sprawa, tylko ja mam, nie mam na, narzędzi.
Kurwa, montuj to.
Kluczy nic nie mam, to jak? Czym mogę kleić?
Montuj to!
Patykiem? To nie byłem ja.
Kurwa, moja...
Masz kamery?
Dlaczego?
Ale ci kurwa wsadzę tutaj kurwa i zobaczysz, to nie byłem ja.
Kurwa, tak jeszcze będziesz do mnie... Kurwa, ty jeszcze tak do mnie będziesz gadał, na, na mojej postaci jeszcze będziesz...
No, no to weź na policję se zadzwoń i powiedz, żeby odciski wzięli z auta i zobaczymy to grzebą.
Co, ma je wziąć?
Odciski kurwa to grzebą w ogóle. Yy, yy.
Kurwa, mać, to dlaczego kto to mi rozkręcił moje B M W, kurwa, jak ktoś postawił na, na paletę, ja się pytam, kto to zrobił.
No chyba, że to miał... Słuchaj. <laughs> Może coś miał rękawiczki ubrane, coś śmigi, kurwa, już.
Kurwa, moje całe B M W zostało kurwa tego, roz, rozkręcone.
No i się... Nareszcie się najeździłeś, kurwa.
Dobra, kurwa, idź z mojej posesji.
Już się najeździłeś, kamerę zamontuj.
Zobaczymy w, zobaczymy w kolejnym...
Wtedy będziesz, wtedy, wtedy wiedział, kurwa, to robi, a nie na mnie pieprzysz, kurwa, potem, kurwa, gada do niego, kurwa, kogoś gada.
Tak, już kurwa powiem ci, że dopiero, dopiero co... Dopiero, dopiero co jesteś sąsiadem, a już się kurwa doigrałeś.
Zwalnia, zwalnia. Ile, kurwa, ile, bo kurwa, o awanturę sąsiad, kurwa, robisz i za policję wziąłeś mnie, policję zadzwoniłeś, że młodego tego, że odkręciłem mu koło, a teraz, kurwa, pieprzy, że ci, że ci koło odkręciłem w tym, B M W. To to weź się zastanów, zastanów, to, to najpierw, kurwa, ci to zrobił.
Dobra, kurwa, idź, już. Już swoje pokazałeś, zobaczymy w kolejnym odcinku, kurwa, kto będzie miał ciągnik roz, rozkręcony.
No, tylko, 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 tylko posesję moją.
Dobra, idź.
Tu psy spuszczę i ci, kurwa, nogi zjedzą.
Kurwa, Macie, ty już... Ty już, kurwa... Ty, ty już, kurwa, co mi zrobią?
Nogi ci, kurwa, zjedzą, będziesz chodził na wózku inwalidzkim.
Dobra, to dlaczego mnie... Dobra, już, kurwa, idź, już rozkręciłeś mi koło.
Dalej, kurwa, mnie przyczepiłeś?
Dobra, już!
Kamerę zamontuj, panie sąsiedzie.
Dobra, dobra.
Ja mam.
Już, wypierdalaj. Kurwa, zobaczcie, co całe B M W zostało rozkręcone w dzisiejszym filmie, nie? Kurwa, co ja teraz z tym zrobię?
Nareszcie się rozumu nauczę, to zapyskała, nie?
E, widzicie, widzowie? Szykujcie, widzowie, szykujemy zemstę na Indor. Napiszcie, widzowie, w komentarzu, co robimy.
To nie byłem ja! To nie byłem ja.
Ja mu kurwa zaoram podwórze.
No, tylko najpierw bramę trzeba otworzyć.
<laughs> Za bramę kurwa otworzę, a ja wyjebię w ogóle. Ja w nią wjadę.
No.
Także widzowie, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod dzisiejszym oczywiście filmikiem, pod dzisiejszym filmem, suba na kanale, miłego dnia wam życzę, dzięki za obejrzenie jeszcze raz, trzymajcie się, do następnego filmu, już niebawem, prawdopodobnie jutro, także nara.